Musimy sobie pogadać, czy, czy ten test na... Czy jesteśmy członkiem Smilandii. Mam nadzieję, że jestem w teamie Smilandia, więc sprawdzimy.
Smilandii. Jeśli zegniesz więcej niż pięć palców, to dołączysz do Smilandii.
Ile palców?
Czy wst- Jeśli zegniesz więcej niż pięć palców, to dołączysz do Smilandii.
Okej, okej.
Czy wstałeś kiedyś o piątej rano?
Tak, wstałem.
Czy chodzisz do szkoły?
Tak.
Czy masz w domu zielone krzesło?
Nie.
Czy zdążysz kliknąć lajka i obserwację w trzy sekundy? Jeśli tak, to klikaj teraz!
Nie, dzięki.
Czy potrafisz szybko biegać?
Tak.
Czy byłeś na sklepie smajslu kropka p l, bo właśnie wleciała nowa bluza Smilandia istnieje?
Nie, nie byłam.
Czy dotkniesz językiem nosa?
Nie, nie, proszę. Nie.
Czy znasz jakiś żart?
Tak, znam. Proszę, ostatni palec.
Czy umiesz się głośno śmiać?
Tak, let's go! Jestem, widzowie, członkiem Smilandii. Piszcie W w komentarzu dla mnie, nara.